Witajcie na kanale News MotorSport. Jest to pierwszy odcinek z serii ciekawostki o wyścigach Formuły jeden. W dzisiejszym odcinku przedstawię piętnaście ciekawostek o Grand Prix Australii. Zapraszam do oglądania. Ciekawostka numer jeden. Grand Prix Australii od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku jest zaliczane do Mistrzostw Świata Formuły jeden. Od tego roku Formuła jeden gości ten kraj do dziś, z małą przerwą spowodowaną pandemią w dwa tysiące dwudziestym i dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Ciekawostka numer dwa. Wyścigi odbywały się na dwóch torach, w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt piątym do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątego na torze Adelaida w Adelaide oraz w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym do dzisiaj na torze Albert Park w Melbourne. Tor ten znajduje się w parku miejskim, a nitka toru otacza jezioro Albert Park. Ciekawostka numer trzy. Wyścigi w Australii od sezonu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego odbywały się jako ostatnia runda Mistrzostw Świata. Natomiast na torze Albert Park wyścigi zazwyczaj rozpoczynały sezon. Wyjątkami są tylko lata dwa tysiące szósty, gdzie wyścig był jako trzecia runda, dwa tysiące dziesiąty jako druga runda oraz dwa tysiące dwudziestego jako trzecia runda Mistrzostw Świata. Ciekawostka numer cztery. Najwięcej zwycięstw w Grand Prix Australii ma Michael Schumacher. Są to cztery zwycięstwa, które odniósł na torze Albert Park. Natomiast w Adelaide najwięcej zwycięstw mają Ayrton Senna, Alain Prost oraz Gerhard Berger, którzy mają po dwa zwycięstwa na tym torze. Ciekawostka numer pięć. Najwięcej pole position w Grand Prix Australii ma Lewis Hamilton. Jak na razie jest to osiem zwycięstw w kwalifikacjach, w tym sześć razy pod rząd w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dziewiętnastego. osiem pole position to rekord na jednym torze. Ciekawostka numer sześć. Zespół, który wygrał najwięcej razy w Australii, to McLaren, pięć razy w Adelaide i sześć razy w Melbourne. Natomiast najwięcej zwycięstw jako dostawca silników ma Mercedes, który triumfował jedenaście razy na torze w Melbourne. Ciekawostka numer siedem. W sezonie dwa tysiące dwudziestym wyścig miał się odbyć normalnie. Kierowcy, zespoły oraz kibice byli już na torze i czekali na początek weekendu wyścigowego. Ale jeden z pracowników McLarena otrzymał pozytywny wynik testu na wirusa. Zespół ten wycofał się z rywalizacji, w związku z tym wyścig został odwołany ze względu na bezpieczeństwo zespołów oraz kibiców. Natomiast w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym wyścig został początkowo przełożony na listopad, ale ostatecznie władze Formuły jeden odwołały go ze względu na obostrzenia związane z pandemią. Ciekawostka numer osiem. W dwa tysiące dziewiątym roku debiutujący zespół w Formule jeden Brawn G P w swoim pierwszym wyścigu przyjechał na metę z dubletem. Wyścig wygrał Jenson Button, natomiast drugie miejsce zajął Rubens Barrichello. Ciekawostka numer dziewięć. Eddie Irvine to jedyny kierowca, który wygrał swój pierwszy wyścig w karierze w Australii. Było to w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku w zespole Ferrari. Ciekawostka numer dziesięć. Jedenaste miejsce startowe to najniższe miejsce, z którego wygrał ktoś wyścig w Australii. Dokonał tego David Coulthard.
Ciekawostka numer jedenaście. W Formule jeden nigdy australijski kierowca nie wygrał w swoim domowym wyścigu, ba, nawet nie stanął na podium. Bardzo blisko tego osiągnięcia był Daniel Ricciardo, który w dwa tysiące czternastym roku dojechał do mety na drugim miejscu, ale niestety został zdyskwalifikowany. Najwyższa pozycja Australijczyka to czwarte miejsce Marka Webbera oraz dwukrotnie czwarte miejsce Daniela Ricciardo. Ciekawostka numer dwanaście. Tor w Melbourne jest przygotowywany już sześć tygodni przed rozpoczęciem weekendu wyścigowego oraz rozbierany przez cztery tygodnie po wyścigu. Ciekawostka numer trzynaście. Organizacja wyścigu kosztuje około pięćdziesiąt milionów dolarów australijskich. W przeliczeniu na dolary amerykańskie to około trzydzieści siedem milionów dolarów. Natomiast na złotówki jest to około sto pięćdziesiąt dziewięć milionów złotych. Ciekawostka numer czternaście. Frekwencja podczas weekendu Formuły jeden wynosi około trzysta tysięcy kibiców. Natomiast w dzień wyścigu frekwencja to ponad sto tysięcy kibiców. Ciekawostka numer piętnaście. Tor Albert Park jest torem ulicznym oraz będzie pierwszym torem w historii, który ma cztery strefy D R S. I to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że ciekawostki Wam się spodobały. Już za niedługo będzie kolejny odcinek z ciekawostek. A teraz możecie dać łapkę w górę, subskrypcję, napisać w komentarzach, które ciekawostki znaliście, a których nie znaliście. I wyczekujcie następnych odcinków. Trzymajcie się. Cześć!